Pięć koła dla niej to nic, daj chłopie sobie na spokój. Widać przecież, że to bitch stworzona jest dla banknotów. Popatrz, jak świecą jej oczy, gdy spojrzy tylko na portfel. Wygląd tu nie ma znaczenia, dla niej to nie jest istotne. Daj hajsu, więcej daj hajsu, granicy takie nie mają. Za działkę kraku i w tańcu, ojebać mogą i ciało. Chcesz taką chłopie to spastuj, ostrzegam tylko jak ziomek. Zablokuj numer, nie startuj i nie skacz poziomem. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Dawno już na własne oczy Szona nie widziałem. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Dawno już na własne oczy Szona nie widziałem. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent. W kabinie w kiblu na hasło, rzucane kreski jak lasso. Drogie prezenty tak bardzo, że nie chcą przechodzić kartą. Chcą leżeć w chacie i pachnąć, sprawdzać oferty w Trivago. Wakacje w Turcji nie bardzo, więc może tydzień w Chicago. Daj palec, to weźmie rękę, nowe paznokcie w nowej sukience rzęsy zrobione ciuchy kupione zero życiówek, ty masz pojęcie. Czeka banda Versace, Louis, dasz złotą kartę, dasz ją przytuli, dasz się skubać, to nie to tu po krótkim czasie cię odpula, o. Zawczasu podejdź do niej i zrób zdjęcie. Zawieź je nad łóżkiem, lecz z dopiskiem nigdy więcej. Wiele zrobisz ją za kasę, wiadome nie od dzisiaj, choćbyś wiele razy mówił szczerze, to dla wielu z wiza. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Dawno już na własne oczy Szona nie widziałem. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Dawno już na własne oczy Szona nie widziałem. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent. Dzwoni znów, także luz, bo to tylko Szon Alert. Z takim doświadczeniem wygrasz, nawet mam talent.